Łaska wam i pokój od Boga Ojca naszego i Pana Jezusa Chrystusa, który wydał samego siebie za grzechy nasze, aby nas wyzwolić z teraźniejszego wieku złego, według woli Boga i Ojca naszego, któremu chwała na wieki wieków. Amen. Drogie siostry i drodzy bracia w Chrystusie, za tekst wyznaczony na dzisiejsze kazanie posłuży nam fragment Starego Testamentu z księgi proroka Izajasza z 12 rozdziału, cały ten rozdział, czyli od pierwszego do szóstego wersetu. I powiesz w owym dniu: dziękuję Ci, Panie, gdyż gniewałeś się wprawdzie na mnie, lecz Twój gniew ustał i pocieszyłeś mnie. Oto Bóg zbawieniem moim, zaufam i nie będę się lękał, gdyż Pan jest mocą moją i pieśnią moją i zbawieniem moim. I będziecie czerpać z radością ze zdrojów zbawienia. I będziecie mówić w owym dniu: dziękujcie Panu, wzywajcie Jego imienia, opowiadajcie wśród ludów Jego sprawy, wspominajcie, że Jego imię jest wspaniałe. Grajcie Panu, bo wielkich dzieł dokonał, niech to będzie wiadome na całej ziemi. Wykrzykuj i śpiewaj radośnie, mieszkanko Syjonu, bo wielki jest pośród ciebie święty Izraelski. Niebiański Ojcze, Twoje słowo jest blisko nas. Podchodzisz do nas i przynosisz nam swoją pociechę. Otwórz nasze serca, abyśmy ową pociechę i Twoje posilenie przyjęli do naszego życia przez Jezusa Chrystusa, naszego Pana. Amen. Drogie siostry, drodzy bracia w Chrystusie, znajdujemy się w połowie postu. To taki dobry czas, aby zastanowić się nad tym, co ten post w nas zmienił. Czy w ogóle był on w jakikolwiek sposób dla nas pomocny. A jeśli pomimo upływu czasu ten postny okres, mówiąc obrazowo, przespaliśmy, to mamy możliwość, aby jeszcze teraz włączyć się do jego przeżywania. Po to, aby duchowo przygotować się na Wielki Piątek i święta wielkanocne, ale również po to, aby nie była to jakaś taka formalna cykliczność, ale aby coś faktycznie w naszym życiu zmieniło się na trwałe. Oczywiście ku lepszemu. Charakterystycznym obrazem postnym jest pustynia. To jest oczywiście w pełni zrozumiałe. 40 lat wędrówki ludu izraelskiego po pustyni, kiedy to wędrowali z niewoli egipskiej do ziemi obiecanej, 40 dni Jezusa na pustyni, kiedy to kusił go diabeł. Taka wędrówka może i na pewno jest męcząca.
Aż chciałoby się odpocząć, można powiedzieć, w jej trakcie. Tu nie chodzi o to, aby uciec z tej wędrówki, ale aby znaleźć jakieś posilenie na dalszą drogę. Izraelici przecież nie mieli takiej możliwości. Oni nie mogli sobie w jakiś sposób zrobić przerwy po 20 latach. Jezus po 20 latach też sobie nie zrobił jakiejkolwiek przerwy, ale my jako ludzie współcześni w czasie tego postu mamy dzisiejszą niedzielę Laetare, która to przynosi trochę, można powiedzieć, radości do tego dość smutnego czasu. Widzieliśmy to i w czytanych tekstach biblijnych, i w introicie śpiewanym, i w pieśniach, które są dzisiaj, można powiedzieć, takie radośniejsze, czy nawet po tekście kazalnym, do którego zaraz dojdziemy. Dzisiejsza niedziela przynosi nam radosne słowa introitu: radujcie się z Jeruzalemem i cieszcie się z nim wszyscy, którzy je miłujecie. Ta niedziela, mi się udało znaleźć gdzieś, że nazywana jest w niektórych krajach również niedzielą odświeżenia, niedzielą pokrzepienia, co nawiązuje na ten fragment z Ewangelii, kiedy to Jezus rozmnożył chleb i ryby, aby posilić, pokrzepić głodne tłumy ludzi. Nas dzisiaj spotyka, czy może inaczej, my dzisiaj spotykamy się z prorokiem Izajaszem. Teraz mamy taki cykl proroków, mieliśmy Ezechiela przed tygodniem, wcześniej jeszcze Jeremiasza, dziś kolejna Izajasza, proroka, który w Kościele chrześcijańskim, można powiedzieć, bije rekordy popularności, bo jest to właściwie prorok najczęściej cytowany. I z takiej perspektywy kaznodziejskiej mogę nawet powiedzieć, że wręcz uniwersalny, bo u Izajasza znajdziemy zarówno teksty biblijne, które godzą się na Adwent, na Boże Narodzenie, na Post, na Wielkanoc, właściwie na cały rok kościelny coś tam u tego Izajasza ciekawego znajdziemy. Izajasz nie tylko przepowiada, że Mesjasz, Jezus narodzi się z Panny, ale również opisuje niewinne cierpienie sługi pańskiego, które to czytamy w Wielki Piątek. Ale powiedzmy sobie kilka słów o Izajaszu. Swoje powołanie prorockie sprawował on w czasach bardzo niespokojnych. Było to wcześniej niż Jeremiasz, wcześniej niż Ezechiel. Izrael był już jednak podzielony od kilku lat na dwie części. Na część północną, nazywaną po prostu Izraelem, i część południową, nazywaną Judą. Północ była już de facto pogańska. Tamte religie innych narodów zwyciężyły nad wiarą w jedynego Boga. Na południu za czasów Izajasza było jeszcze w miarę w porządku.
Ale już wtedy zaczynały się pierwsze problemy. Chociażby cały czas ludzie nie potrafili iść do świątyni jerozolimskiej, choć taki był nakaz, że tam mają chodzić, ale były takie górki różne, na których się spotykali i składali ofiary. To był taki chyba największy problem religijny tamtych czasów, który oni mieli. Były to czasy politycznie bardzo, bardzo niespokojne, kiedy to Juda, czyli ten południowy Izrael, zawierał różne, różne sojusze z myślą o tym, że to zapewni Królestwu Judzkiemu pokój. Ale Izajasz w swoim prorockim posługiwaniu skupia się na tym, że kluczowe nie są układy, sojusze, porozumienia, ale kluczowe dla ludu Bożego jest zaufanie Bogu. W Bogu jest siła Izraela. Fragment kazalny, który słyszeliśmy, kończy pierwszą część Księgi Izajasza i stanowi właściwie hymn pochwalny, dziękczynny, nawet możemy powiedzieć psalm. Są to piękne słowa pociechy, które w połowie czasu postnego dla nas się stają posileniem i pokrzepieniem. Dziękuję Ci, Panie, gdyż gniewałeś się wprawdzie na mnie, lecz Twój gniew ustał i pocieszyłeś mnie. Oto Bóg zbawieniem moim, zaufam i nie będę się lękał. Bóg zbawieniem moim. Zadam takie konfirmacyjne pytanie. Są tutaj u nas konfirmanci, ale to jest pytanie dla każdego z nas. Co znaczy imię Jezus? Hebrajskie Joszua. Otóż Bóg jest zbawieniem. To oznacza to imię. Czyli można w pewien sposób sparafrazować słowa proroka. Dziękuję Ci, Panie, że Twój gniew ustał i pocieszyłeś mnie. Oto Jezus. Zaufam Mu i nie będę się lękał. Jak to można powiedzieć Jezus? W Starym Testamencie Jezus. No, w Nowym Testamencie nasz Zbawiciel to jasno tłumaczy, co czytamy w Ewangelii Jana. Badacie Pisma, bo sądzicie, że macie w nich żywot wieczny, a one składają świadectwo o mnie. Stary Testament mówi o Jezusie, choć nie używa Jego imienia dosłownie. Jezus przyszedł na ten świat, aby odwrócić Boży gniew, aby człowiek znów mógł z miłością i ufnością spojrzeć na Boga. Dając to na takim prostym, codziennym, może można powiedzieć, przykładzie. Jeżeli komuś uprzykrzyliśmy życie, jeśli wiemy, że ktoś się na nas gniewa i nie tak łatwo będzie znaleźć u niego odpuszczenie, wtedy naturalną reakcją wydaje się, że po prostu będziemy go unikać.
Nie będziemy mu się pojawiać na oczy. Można tak żyć. Można uciekać na drugi koniec ulicy przed kimś, kto się na nas gniewa. Można uciekać nawet całe swoje życie. Ale pytanie, czy to jest normalne? Chrystus przyszedł na świat, aby Boży gniew ustał. W naszym beskidzkim klimacie raz na jakiś czas przychodzi jakiś taki silniejszy wiaterek. Kiedy jesteśmy w domu, możemy czuć się w miarę bezpiecznie. Gorzej, kiedy jesteśmy czy to na polu, czy w lesie, no tam zwłaszcza jesteśmy bardzo zagrożeni, ale w końcu wiatr ustaje. Jaka to jest ulga? Jakie to jest wyzwalające, kiedy człowiek wychodzi i widzi, że niebezpieczeństwo minęło, że już jest spokój. Owszem, leży pełno gałęzi, widać, że wiało mocno, ale jaką ulgę daje to, że to już koniec, że ów niepokój się już skończył. Zbliża się Wielki Piątek. Pamiętam już jako dziecko rozumiałem śmierć Jezusa jako bolesną, niesprawiedliwą i można nawet powiedzieć lekko bezsensowną karę. Jezus umiera na krzyżu, choć nic złego nie uczynił. Umiera w otoczeniu prawdziwych przestępców. To taka bardzo przyziemna perspektywa, można powiedzieć, ale ważna, bardzo ważna. Abyśmy z krzyża nie zrobili jakiejś takiej suchej, teologicznej teorii. Musimy w nim zobaczyć tragedię, tą najboleśniejszą, najkrwawszą, ogromne cierpienie, które tam jest. Ale widząc ten krzyż, powinniśmy zadać sobie pytanie, po co to było? Więcej, po co to musiało być? Po co Jezus musiał za nas umrzeć? Aby nas zbawić. Aby przez Jego przelaną krew mogły nam zostać odpuszczone grzechy. Abyśmy mogli cieszyć się z pokoju z Bogiem. Aby nasz lęk, wszelki lęk, który w sobie mamy, który pogrąża nas w życiu, zaowocował żywą wiarą. Drodzy, w dalszej części prorok przekazuje następujące słowa Boże. Będziecie czerpać z radością ze zdrojów zbawienia. Zdroje źródła zbawienia. Jako ewangelicy chętnie odwołujemy się do reformacji. Reformacja była reakcją na kryzys Kościoła, zarówno instytucjonalny, ale przede wszystkim duchowy.
Zbawienie zostało sprowadzone do licznych czynności, postów, odpustów, mszy w intencji. Bóg został sprowadzony do oddalonego, niedostępnego, do którego wiodą masy świętych i błogosławionych. Bo przecież Biblia mówi nam o zbawieniu z łaski przez wiarę. Biblia mówi nam o jedynym pośredniku między Bogiem a ludźmi, a to o Jezusie Chrystusie. I to, co uczyniła reformacja luterańska, to powrót do źródła. Powrót do Ewangelii, która jest słowem zbawienia. Dlatego też nosimy ten piękny tytuł Ewangelicy. Powrót do Chrystusa, który jest jedyną drogą zbawienia i dzięki któremu Bóg jest blisko nas. Znamy źródło. Źródło, które płynie mocą śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Ale co to znaczy znać, wiedzieć? To, że ja wiem, że za Oceanem Atlantyckim są dwa kontynenty amerykańskie, to za dużo w moim życiu nie zmienia. Co innego, gdybym tam żył, gdybym stamtąd pochodził. To, że wiemy, że jest tam dany zdrój zbawienia, to jest jeszcze mało. To, że wiemy, że w Kościele możemy słuchać Słowa Bożego, przyjmować sakramenty święte, to jeszcze mało. Chodzi o to, abyśmy z tych darów Bożych czerpali z radością. To nie chodzi o to, abyśmy tu teraz zaczęli, nie wiem, tańcować w Kościele. Owszem, w Afryce to jest naturalne, no ale my w Europie mamy troszeczkę inną duchowość, kulturę przeżywania naszej wiary. To nie chodzi o nasze zewnętrzne gesty, ale o to, aby nasze serca radowały się z tego, że my tu jesteśmy. Dlaczego? Podstawowy powód dostarcza nam Jezus w Ewangelii Mateusza. Albowiem gdzie są dwaj lub trzej zgromadzeni w imię moje, tam jestem pośród nich. Gromadzimy się tutaj, aby Jezus był między nami. Bo chcemy, aby przyniósł nam swój pokój, aby przyniósł nam swoje pocieszenie, aby zamienił nasz płacz w radość, nasz strach w nadzieję, aby uczył nas zaufania. Znany luterański pieśniarz Paweł Gerhardt w pieśni Bądź tysiąckroć pozdrowiony zostawił takie oto piękne słowa modlitwy. Czytam je z przekładu księdza Jerzego Heczki. Obejmuję Ciebie tkliwie, trzymam wiarą statecznie. Obacz z krzyża miłościwie, jak Cię błagam serdecznie. Zmiłuj się, zmiłuj, Panie, wysłuchaj me wołanie. Racz dla mojej rzec pociechy, jam Twe wszystkie zgładził grzechy.
Stojąc przed ukrzyżowanym Jezusem, pochylamy głowy, czasem klękamy, czujemy smutek serca i to wszystko dobrze, to wszystko jest właściwe. Ale owo plastyczne, tkliwe objęcie ukrzyżowanego Jezusa naprawdę chwyta za serce. Żyjący w IV stuleciu jerozolimski biskup imieniem Cyryl napisał: Jezus wyciągnął ręce na krzyżu, aby objąć nimi całą ziemię. Wyciągnął swe ludzkie ręce ten, który swymi duchowymi rękami umocnił niebiosa. Przebite one zostały gwoźdźmi. Przez przybicie do krzyża i śmierć ludzkiej natury obciążonej ludzkimi grzechami, równocześnie i grzech umarł, a my w sprawiedliwości powstaliśmy z martwych. Jezus wyciągnął ręce na krzyżu, aby objąć nimi całą ziemię. Całą ziemię, czyli nas. Zapewnić nas o Bożym przebaczeniu i miłości. Drogie siostry i drodzy bracia w Chrystusie, niech ten czas postu będzie nie tylko zatrzymaniem się koło krzyża, ale przytuleniem się do ukrzyżowanego Jezusa, bo On umarł za nasze grzechy z miłości. Niech Jego miłość zagości w naszych sercach, niech prowadzi nas do źródeł zbawienia i niech wydaje dobre owoce w życiu naszym.